Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji Nadzwyczajnej do rozpatrzenia niektórych projektów ustaw z zakresu zabezpieczenia społecznego o rządowym projekcie ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych oraz niektórych innych ustaw zawartych.
Jest pani minister, panie pośle.
Jest pani minister, tak jest. Sejm na posiedzeniu w dniu 27 kwietnia 2012 roku skierował powyższy projekt ustawy do Komisji Nadzwyczajnej do rozpatrzenia niektórych ustaw z zakresu zabezpieczenia społecznego. Komisja Nadzwyczajna rozpatrywała projekt na posiedzeniach w dniach 4 i 7 maja 2012 roku. Sporo czasu na pierwszym posiedzeniu zajęły nam kwestie proceduralne, będące w gruncie rzeczy konsekwencją wniosków o odrzucenie projektu w całości oraz wniosków o wysłuchanie publiczne. Na kanwie tych wniosków przeprowadziliśmy dyskusję, która w dużej mierze była powtórzeniem debaty w trakcie pierwszego czytania, ale warto podkreślić, że ona się ogniskowała wokół dwóch kwestii. Po pierwsze istoty celu reformy, także istoty wprowadzanych w ustawie, w projekcie rządowym zmian, a także zakresu i sposobu konsultacji społecznych. Przedstawiciele rządu, wspierani, jak zauważyła pani poseł Magda Kochan, przez zaplecze rządu w Sejmie, czyli posłów koalicji, wielokrotnie powtarzali, że cele reformy to wyższe świadczenia emerytalne przyszłych emerytów, po drugie złagodzenie skutków ubytków zasobów pracy poprzez przedłużenie aktywności zawodowej i wreszcie lepsze zbilansowanie Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Tezy te były popierane szczegółowymi wyliczeniami znajdującymi się w uzasadnieniu projektu. Kluczowe, co wielokrotnie podkreślano, jest oczywiście wysokość przyszłych świadczeń emerytalnych. Odrabialiśmy przy okazji posiedzenia komisji lekcję arytmetyki, lekcję no, taką mogę powiedzieć fundamentalną, elementarną, wyższy licznik i jednocześnie niższy mianownik to wyższy wynik. No ale przekładając to na świadczenia emerytalne, wobec tego większe składki dzięki wydłużeniu wieku emerytalnego, dłużej pracujemy, to wyższy licznik, niższy mianownik, ponieważ pracujemy dłużej, krócej jesteśmy na emeryturze, wynik to oczywiste wyższa emerytura. Ale argumentacja ta nie docierała niestety do opozycji. Negowano poprawność rachunków i prognoz demograficznych, jak u Orwella mogę powiedzieć, znaczy Więcej znaczy mniej, a mniej znaczy więcej niemalże. Nie będę szczegółowo omawiał tych wystąpień ekonomiście i demografowi, niektóre z nich nie przeszłyby przez gardło. Strony pozostały przy swoim. Głosowanie nad odrzuceniem projektu skończyło się wynikiem 9 za, 15 przeciw, jedna osoba wstrzymała się od głosu. Sporo czasu poświęciliśmy na wymianę poglądów, co sygnalizowałem wcześniej, na temat trybu konsultacji społecznych projektu. W jednej kwestii wszyscy byliśmy zgodni. To bardzo ważna ustawa, ustawa dotykająca istotnych dla każdego obywatela spraw. Ustawa wymagająca pogłębionych konsultacji, wspomaganych najlepiej kampanią informacyjną. Różniliśmy się jednak, i to bardzo istotnie, co do oceny zastosowanych metod i zakresu konsultacji. Zdaniem opozycji listopadowa zapowiedź reformy sformułowana w expose premiera, także skierowanie w lutym do zaopiniowania ustawy do partnerów społecznych. Przypomnijmy, że trafiła ona i do związków zawodowych, i do organizacji pracodawców, do organizacji kobiet, do organizacji także związanych z rolnictwem, związków zawodowych i organizacji rolników. Do tego, przypomnę, no mieliśmy także debatę nad wnioskiem Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w sprawie referendum dotyczącego wieku emerytalnego i to wszystko zbyt mało. Z jednej strony padały zarzuty, że nie uwzględniamy wniosków i opinii, i to źle, ale jednocześnie uwzględnianie na przykład prowadzenia emerytur częściowych jeszcze gorzej. Zaplecze rządu było z tego odmiennego nieco zdania i warto przypomnieć, że podniesienie i zrównanie wieku emerytalnego zapisano w założeniach reformy z 1999 roku, co w praktyce oznacza, że dyskusja na ten temat toczy się co najmniej od 1997 roku. Wtedy przygotowywano założenia, to jest 15 lat temu. W dokumentach strategicznych rządowych, w dokumentach strategicznych, pani poseł, rządowych Polska 2030, 2030, znajdzie pani także zapisy potwierdzające to, co mówię, <clears throat> podniesienie i zrównanie wieku emerytalnego.
Przepraszam, pani poseł, głos ma pan poseł sprawozdawca. Proszę nie prowadzić polemiki z ław poselskich.
Oczywiście ta dyskusja przez te 15 lat toczyła się z różnym natężeniem. Często zamiatano, mogę powiedzieć, problem pod dywan. Dzisiaj czas kończyć dyskusję. Ktoś wreszcie musi mieć trochę odwagi i podejmować decyzje. I taki pogląd przeważył na posiedzeniu komisji. W konsekwencji za odrzuceniem wniosku o wysłuchanie publiczne oznaczające wydłużenie dyskusji, odłożenie reformy w czasie opowiedziało się 14 posłów, za było 9.
Konsultacje społeczne miały szerszy niż zwykle wymiar, dzięki także zaangażowaniu mediów, bo dzięki temu zaangażowaniu trafiliśmy praktycznie do wszystkich polskich domów i to był chyba jeszcze jest temat numer jeden ostatnich dni i tygodni. Na marginesie tej dyskusji warto zauważyć, że konsultacje nie oznaczają stuprocentowych uzgodnień. Jeśli by tak miało być, to nie bylibyśmy w stanie uzgodnić niczego, nie bylibyśmy w stanie skutecznie rządzić, a rządzenie polega na podejmowaniu decyzji, odpowiedzialnych decyzji. Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, szczegółowe rozpatrywanie projektu ustawy podzieliliśmy na dwa etapy. To chcę także podkreślić. W pierwszym szczegółowo, zmiana po zmianie omawialiśmy zapisy projektu. Odbyliśmy głęboką, merytoryczną dyskusję. Zadbaliśmy o to, aby była ona jak najpełniejsza, aby wszyscy zainteresowani mogli się w tej ważnej materii wypowiedzieć. Zakładaliśmy do godziny 20:30. Każdy zaprosili, nie wszyscy zaproszeni przyjechali, ale każdy miał prawo się wypowiadać. Nie ograniczaliśmy wypowiedzi, zachęcaliśmy wręcz do nich i gotowi byliśmy procedować jeszcze i sobotę, i niedzielę. O 20:30, od 11:00 skończyliśmy procedowanie, przypomnę, <clears throat> i nikomu nie uniemożliwialiśmy zajmowania stanowiska i przedstawiania swoich opinii. Po tej debacie, która miała miejsce 4 maja w piątek, zostawiliśmy czas na przygotowanie poprawek i zawsze oczywiście można powiedzieć, że tego czasu było za mało, to jednak przyznajcie Państwo też, nie jest to standardowe podejście. Zwykle poprawki zgłaszane są w trakcie posiedzenia Komisji Nadzwyczajnej, w trakcie procedowania. Tu zostawiliśmy na przygotowanie tych poprawek 2 dni. Przejdę do omówienia proponowanych zmian. Krótko, krótko, 2 dni jednak, a nie zmuszaliśmy od ręki, jak to niektórzy uważają, przygotowywania poprawek. Jak mówię, nie było to standardowe, ponadstandardowe podejście także w tym zakresie. Jeśli chcemy uczciwie na ten temat rozmawiać, tak to właśnie wyglądało. Przejdę do omówienia proponowanych zmian krótko, bo nie chcę zabierać chleba wnioskodawcom. Przedstawię najważniejsze z nich. W sumie złożono 12 poprawek merytorycznych, 4 poprawki o charakterze redakcyjno-legislacyjnym. Najdalej idącą poprawkę wniósł pan poseł Ludwik Dorn, odrzucenie ustawy. Wynik tego głosowania już omówiłem wcześniej.
Poprawki zgłoszone z kolei przez pana posła Szweda z grupą posłów PiS to w gruncie rzeczy brak zgody na podniesienie wieku emerytalnego. Zdaniem wnioskodawców proponowane przez rząd zmiany są radykalne. Nie zgadzają się także wnioskodawcy na wydłużenie wieku emerytalnego w rolnictwie. Z kolei jeśli chodzi o poprawki SLD, je zbudowano, przedstawione przez panią poseł Bańkowską, zbudowano te poprawki na założeniu, że podwyższenie wieku emerytalnego nie powinno dotyczyć osób w wieku powyżej 50 lat. To po pierwsze. Wprowadzały także te poprawki możliwość przejścia na emeryturę osób, które przepracowały 35 lat w przypadku kobiet i 40 lat w przypadku mężczyzn. Przejście na emeryturę nie byłoby w tych przypadkach uzależnione od wieku. Kolejny wątek dotyczył składek opłacanych osobom przebywającym na urlopach wychowawczych. Wszystkie te poprawki zostały na posiedzeniu komisji odrzucone. W toku prac Komisji Nadzwyczajnej przyjęta została jedna poprawka merytoryczna, która zabezpiecza interes osób, które pobierały lub pobierają świadczenia pielęgnacyjne, za które wójt, burmistrz lub prezydent miasta opłaca składkę na ubezpieczenia emerytalne. Przyjęte także zostały wszystkie poprawki o charakterze redakcyjno-legislacyjnym. Konkludując, Komisja Nadzwyczajna do rozpatrzenia niektórych projektów ustaw z zakresu zabezpieczenia społecznego rekomenduje Wysokiej Izbie przyjęcie projektu ustawy w brzmieniu sformułowanym w sprawozdaniu, które ma numer 369. W głosowaniu nad sprawozdaniem komisji 15 posłów opowiedziało się za, 10 przeciw, 1 poseł wstrzymał się od głosu. Komisja zgodnie z artykułem 43 ust. 3 regulaminu Sejmu przedstawia na żądanie wnioskodawców wnioski mniejszości załączone do sprawozdania. W tym miejscu chciałbym zgłosić eratę. We wniosku mniejszości zawartym w punkcie 13 jest zapis w artykule 19, powinno być w artykule 19. To błąd wynikający z faktu pisania punktu 18. 19, przepraszam. To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.